Tesla coils. Press the button near the hallway to turn on the Tesla coils. They will be on for five seconds. After that they will recharge for ten seconds. Ok, czyli jakiś mechanizm obronny prawdopodobnie. Mm-hmm. Control panel, panel, party room. Press the blue button to turn on the room lights for a few seconds. Press the red button to start the shotgun. Ok, jak w tym, jak w Joy... Nie, nie, to nie było Joy of Creation. Co to było? O, Sister Location, właśnie. Właśnie, właśnie. Be careful if you use the shotgun for no reason too many times. The animatronic will attack before the shotgun is operational. Oho. Czyli nie mogę zbyt często razić. Breaker room, oho, press the top blue button to activate Bonbon and control fun, Funtime Freddy. Mm-hmm. Be careful if you activate Bonbon for no reason too many times. Funtime Freddy will get very angry. Part sender. Uh, to order a part, select the part you want on the monitor and wait. To return a part, place the part on the part sender and select return part on the monitor. If you need to exchange a broken part, return to the, uh, return to broken part and order new one. Robot repair. Okej, rozejrzyjmy się. Czyli tak. Przede wszystkim muszę się tutaj chronić. Jedna rzecz. I tutaj. To jest ochrona. Po drugie, muszę odstraszać Freddy'ego bonbonem, tak? Bodajże. Mm. Dalej. Muszę razić prądem. Po co razić? Żeby, żeby pracować, tak? Żeby miał pracować chyba. A to? A, to będzie do tych części. Tylko gdzie się część zamawia? Dokładnie. A tu. Dobra, przetestujmy i tak pewnie za pierwszym razem nie wyjdzie. Jezus Maria. To nie działa.
Nope, no one is here.
Okej. Super. Okej, dobra, czaję. C P U input. O, proszę. <laughs> Ej, dobra, szczerze? Nie wiem, co ja mam kliknąć. Pogubiłem się w tym systemie. Jak mam podłączyć C P U?
Go back to your
Hmm. O kurde. O, o! Tylko gdzie to dać? Strzałki. A, aha. O to chodzi. X D. Dobra.
Everything is okay.
Głowa. Głowa jest. Hmm. Poczekaj. Mogę jakoś wybrać? Synchronizacja. A. dziewięć, trzy. siedem, pięć, pięć, trzy. siedem, pięć, pięć, trzy. trzy, sześć, sześć, pięć, trzy, sześć, sześć, pięć, jeden, jeden. trzy, sześć, pięć, pięć, jeden, jeden. Ekstra kur... nie mogę. No to po mnie. Siema. Dobra, a przynajmniej wiem, co robić. Dobra, dawaj to. Okej. I pokaż szuflady. Tu nie? Tutaj? Nie? A może? Nie. O, tu jest, dobra. C P U, okej. Walnijmy to. Dobra. Głowa. Tak, searching, no. Fajnie, znaleziono animatronika, mega. Nie ma kończyn, tak, zauważyłem. Mm, dobra, głowa, synchronizacja start. siedem, trzy, dobra. siedem, trzy. Okej. Kurde, zepsułem. dwa, jeden, dwa, osiem. dwa, jeden, dwa, osiem. Już, już. Napraw się. Halo. Po mnie. Co ja mam zrobić, jak on tak odwala? Use the shotgun to stop her. No tak. Chyba coś mi nie pykło. Albo światło, albo prąd. A to sporo zmienia. Dobra. Za wcześnie chyba to zrobiłem. Dobra, nie. Idealnie, Jezu.
Nope. No one is here.
Jak tam? Dobrze jest? Cudownie. Świetnie. Głowa. Fuse. sześć, jeden. Ok? sześć, jeden. Dawaj dalej. pięć, cztery, dwa, dwa. pięć, cztery, dwa, dwa. cztery, cztery, osiem, siedem, jeden, osiem. cztery, cztery, osiem, siedem, jeden, osiem. cztery, cztery, osiem, siedem, jeden, osiem. Super. Dobra. Światło. Działa. Ok.
Odpal mu to. Dobra, źle nie jest. Jak tam u ciebie? A, bardzo dobrze. Super. Mm, no to co teraz? Teraz powinniśmy wybrać część, której nie mam, tak? Chyba. E, lewa ręka. Sending. Ekstra? E, lewa ręka. Kuźwa, nie prawa. Dobra, fuse. O Jezus. Dobra. Źle. Za długo, za długo, za długo. Shotgun. Wracaj. Dobra, chyba jest git. O Jezus Maria. To musi iść stąd. Kurwa. Wszystko gra u ciebie. Proszę się uspokoić. Mm. Nie! Kurwa no. Za długo, za długo przy kompie. Trzeba co chwilę sprawdzać. Czyli jak się tak trzęsie, to znaczy, że hakuje mi system i powinienem się uspokoić. Powinienem szoka pierdzielnąć, nie? Chyba. trzy sześć, dobra. trzy sześć. Dawaj dalej. siedem, pięć, pięć, nie, siedem, pięć, dziewięć, trzy. siedem, pięć, dziewięć, trzy. Dasz mi żyć? Proszę. Kurwa, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jaka była ta. I co, i teraz nic nie zrobię? O! Ja nie rozumiem tego. To, to jest Foxy? Tak? Aha! Okej, myślałem, że to co innego, szczerze mówiąc.
Pierdziele. Pojebane. pięć, siedem. pięć, cztery, siedem, trzy. trzy, pięć, osiem, jeden, osiem. trzy, pięć, osiem, jeden, osiem, trzy. trzy, pięć, osiem, jeden, osiem, trzy. Kasetka. Światło. Lewa ręka. Okej. Jest. Jest. Co? Defective part. Tragedia. Co? Co? Za wcześnie, kur... za wcześnie. Nie, bo jak ją usłyszysz, to musisz jeszcze poczekać, aż będzie bliżej. A. Dobra. Dobra. Git.
Nope. No one is here.
Dawaj, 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 dawaj. siedem, siedem. trzy, dwa, dwa, dziewięć. jeden, trzy, siedem, sześć, siedem. jeden, trzy, siedem, sześć, siedem, dwa. jeden, trzy, siedem, sześć, siedem, dwa. Działa.
Nope. No one is here.
Co to? Lewe ramię.
Nope. No one is here.
Dobra. Lewe ramię. Wszystko działa. O. No jest dobrze. Nie wiem, fejkuję cały czas jakby.
Nope. No one is here.
Pierdziel się balora. Fuse, dobra. Prawe ramię.
O Jezu. Miejmy nadzieję, że szybko pójdzie. Tu niby wszystko gra. Czy Fryderyk? Nie no.
Nope. No one is here.
Chyba jest git, ale czerwone oczy mnie trochę przeraziły. Dobra. Jest git.
Nope. No one is here.
Fuse. Lewa noga.
Everything is okay.
O!
Let's go back to sleep.
On tam był. Lewa noga. Balora.
It's bedtime. Let's go back to our...
Gdzie on jest? A tam. Dobra. Fuzuj. Eee. Czekaj, co? Aha. O kurwa. Dobra. Lustrzane odbicie muszę zrobić.
Everything is okay.
Zielone, zielone. Zielone. Żółte. Żółte, czerwone, zielone. Niebieskie. Nie, okej. Pod niebieskim ma... Tu mają być dwa czerwone. Tu ma być niebieski. No kurwa! O, C P U mam już zrobione, bo do połowy dotarłem, chyba dlatego w nagrodę. A nie, jedną rękę mi dali. Git, chociaż tyle. Dobra, szybka akcja. O, o, szybko.
Go back to
Dobra, z tym będzie spoko teraz. Fake. Chyba wszystko gra, skoro tam oczy są, nie? Chyba.
It's bedtime.
Dobra.
Let's go back.
Warto było zrobić. Dziwny dźwięk. Nie wiem, czemu mi to nie idzie, k***wa. Ale odjebałem. Po mnie. Nie wiem, jakim cudem, kurwa. Przed chwilą dostałeś dolnięcie tysiąc voltów. Przed sekundą. Dobra. Co my tu mamy? Lewa rę- prawa ręka do zamówienia. Spoko. Dawaj łapę. Okej. Wszystko gra? Wszystko gra. O, wadliwe. Super. Tylko tego brakowało. Dobra.
Go back to your stage. Everything is okay.
Super, dobra. Pyk. Działa? Dobra. Fuse, fuse, fuse.
It's bedtime.
Dobra, to tutaj nie wyjdzie. Dobra, git. Dobra, mamy to. Lewa noga.
It's bedtime. Let's go back to our stage.
Okej. Fuse. O, panie, dobra. Fioletowe, fioletowe, zielone. Czerwone. Czerwone. Tak mi coś śmierdoli tutaj. Dobra, spróbujmy zrobić inaczej. Jakbym chciał to obrócić o dziewięćdziesiąt stopni.
Go back to your stage.
Dziwny dźwięk. Ta, git. Obrócenie. Eee, prawa noga? Prawa noga. Oh.
Everything is okay. Let's go back to sleep.
Dobra, jest noga. A spróbuj być wadliwa, to się pogniewamy. Jest git. O Jezus. One są identyczne chyba. Dobra. A! Dźwięk. Git.
Everything is okay.
Dobra. Czerwony. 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 Różowy. Różowy. Jasno-niebieski. Zielony, niebieski, żółty. Ciemno-niebieski. Ciemno-niebieski, zielony. Czerwony. Jasno-niebieski. Źle jeden. Jeden źle. Gdzie? Gdzie jest jeden źle? Tu.
Scope mode has been initiated. All the animatronics have been deactivated for easier transport.
Gdzie ja teraz będę uciekał?
Please, leave the room going through the right hall to start the animatronics transportation.
Co? Tu? Tu. Dobra. Jezu. Git. Idziemy.